Witam, moi drodzy. E, Dzisiaj omówimy niedobory cynku. Powiem Wam, że sama jestem zaskoczona, z czym to się wiąże. Oczywiście z białymi kropeczkami na naszych paznokciach. I e, jeszcze jakiś czas temu miałam całkiem dużo tych kropeczek, a teraz została mi e, tutaj tylko jedna. E, paznokieć rośnie przez e, sześć miesięcy, żeby odrósł cały. No więc jeszcze chwila i ja już nie będę miała białych kropeczek na moich paznokciach, ale teraz y, pamiętam, że jako dziecko bardzo miałam ich dużo. Co to znaczy? Y, niedobór cynku. Słaby węch lub smak także może być spowodowany niedoborem cynku. Także e, dobry kucharz nie może, e, nie może mieć niedoborów cynku. E, problemy skórne. E, to znaczy krosty jakieś na, na twarzy lub e, egzema też może być spowodowana niedoborem cynku, więc warto to zbadać. Wirusy. E, słaba odporność może być niedoborem cynku. Czy Wasz recepciarz, jak wypisywał kolejną receptę na antybiotyk, kiedykolwiek Wam kazał zbadać cynk? Pewnie nie. Więc może tej zimy, jak zaczniecie znowu chorować, to powinniście sobie zbadać cynk. E, wypadające włosy mogą być spowodowane niedoborem cynku, więc szczególnie chyba panowie powinni e, suplementować cynk lub jeść go e, dużo. E, zauważcie, że po ciąży kobiety często e, dużo włosów im wypada. Wtedy warto jest po ciąży zbadać sobie cynk. Wrzody w buzi. Powiem szczerze, że ja nie wiem, jak to wygląda i co to jest, ale też mogą być objawem niedoboru właśnie cynku. I cóż się okazuje, że nawet siedemdziesiąt pięć procent ludzi może mieć niedobór właśnie e, tego minerału. E, co jeść, e, żeby nadrobić to? Pestki dyni mają dużo cynku, e, czerwone mięso, nie pierś z kurczaka napakowana hormonami. Fuj! Widzę, ludzie kupują bardzo dużo piersi z kurczaka, myślą, że to jest zdrowe. Tak, byłoby to zdrowe, gdyby nie było napakowane hormonami, żeby kurczaki szybko rosły. E, groszek zielony, w Polsce niepopularny. Wiem, że w Anglii <laughs> bardzo popularny, dużo się zielonego groszku zjada. U nas nie, ale też ma, y, y, można jeść, żeby sobie y, zapotrzebowanie na, na cynk. Możecie też suplementować tak zwany sea kelp, ja tutaj mam. E, to są wodorosty. I tym sea kelp zapewnicie sobie to, że będziecie dostarczać do organizmu cynk jak i jod. Ja to kupiłam po to, żeby suplementować także jod, który jest też bardzo ważny. I słuchajcie, cały czas, żeby te wszystkie minerały i witaminy mogły być dostarczane do naszego organizmu i przyswajane, musimy dbać o nasz układ trawienny. I tak, nie jest tylko ważne, co jemy, ale jest też bardzo ważne, co trawimy. Więc pracujemy nad wszystkimi niedoborami, ale także pracujemy nad tym, jak tutaj w naszym, co tutaj w naszym ciele się dzieje. Więc pozdrawiam Was i może czas na zbadanie poziomu cynku. Pozdrawiam!